Administracja serwerem T M Server odbywa się z poziomu przeglądarki internetowej. Przechodzimy do strony serwera. Adres będzie oczywiście różny w zależności od konfiguracji. Możemy skorzystać z kilku metod uwierzytelniania w zależności od konfiguracji serwera. Logujemy się. Wyświetlana jest główna strona administrowania serwerem, z poziomu której możemy wykonywać wszystkie operacje. W menu Infrastructure mamy możliwość tworzenia kontenerów i zarządzania nimi. Kontenery przechowywać będą nasze pamięci tłumaczeń w ramach S Q L Serwera. Możemy zatem tworzyć nowy kontener dla poszczególnych organizacji. Jak widzimy, u góry pojawiły się zakładki. Jest to jeden z elementów, który ułatwia administrowanie serwerem z poziomu przeglądarki. Jednym z najczęściej używanych widoków przez administratorów jest Translation Memories. W ramach tego widoku możemy tworzyć pamięci tłumaczeń oraz zarządzać nimi. Klikając Create uruchamiamy kreator tworzenia pamięci tłumaczeń. Wybieramy, dla jakiej organizacji i w jakim kontenerze ma być utworzona pamięć tłumaczeń. Nadajemy jej nazwę. Jak widzimy, opcje odpowiadają dokładnie plikowej pamięci tłumaczeń, którą tworzymy na przykład w aplikacji Studio. Wybieramy języki, pola tekstowe, które mogą dodawać dodatkowy kontekst do naszej pamięci tłumaczeń. Możemy również skorzystać z zasobów językowych, czyli na przykład predefiniowanej listy skrótów. W następnym kroku utworzylibyśmy pamięć tłumaczeń. W menu Home mamy również możliwość tworzenia zasobów, które będą współdzielone przez różne pamięci tłumaczeń. Mogą to być na przykład szablony pól tekstowych. Szablon pola tekstowego składa się z dwóch pozycji. Możemy określać, jakie to jest pole. Każde pole może mieć wartość tekstową, może to być lista, może być to liczba, data. Możemy stworzyć sobie na przykład listę, która będzie miała kilka pozycji. W ten sposób bazy korzystające z naszego szablonu będą miały również dodatkowe pola, które pozwolą zidentyfikować status tłumaczenia. Analogicznie możemy tworzyć tak zwane zasoby językowe. Wyedytujmy nasze testowe zasoby.
Domyślnie zasoby są kopiowane z szablonów dla konkretnych języków. Możemy na przykład tworzyć listy skrótów lub listy zmiennych, które będą automatycznie rozpoznawane przez pamięć tłumaczeń, która korzysta z tych konkretnych zasobów językowych. W naszym menu widzimy również bardzo istotny dla administratora widok Users. To tutaj tworzymy wszystkie konta użytkowników po wybraniu konkretnej organizacji. W zależności od uprawnień możemy również tworzyć organizacje podległe i modyfikować je. Możemy tworzyć również bibliotekę zasobów, ale przede wszystkim będzie nas interesowało dodawanie kont użytkowników. Możemy określić, czy jest to użytkownik Windowsowy. Jeśli tak, aplikacja będzie oczekiwała wpisania nazwy użytkownika, która będzie rozpoznana przez nasz systemowy katalog użytkowników. Jeśli nie, utworzymy konto użytkownika tradosowego. Przechodzimy do ról i wybieramy stosowną rolę dla użytkownika. Może to być na przykład tłumacz. Po kliknięciu OK konto użytkownika zostało utworzone. Po utworzeniu konta użytkownika będzie ono miało dostęp do wszystkich pamięci tłumaczeń, do których dostęp ma dana organizacja bądź suborganizacja. Zakres uprawnień będzie zależny od roli użytkownika bądź dodatkowych uprawnień, które zostały mu przydzielone. W widoku Background Tasks możemy zobaczyć wszystkie operacje, które są wykonywane na serwerze w tle. Mogą to być między innymi operacje importu lub eksportu. Operacje tego typu możemy zaplanować na przykład w menu Translation Memories, będą one jednak wykonane w tle, w zależności od obciążenia serwera. Ostatnim elementem panelu administratora jest widok Licensing. Możemy w nim śledzić aktualną liczbę zalogowanych użytkowników oraz wykorzystanie licencji.